No witam was w parcie drugim i tak niestety czasami będę przerywać tak bez powiedzenia nawet. Czy mogę sobie zrobić miecz żelazny? Mogę, jest! Fajnie. Mieczyk będzie lepszy. Ile on ma? O, Morderus mi się akurat znalazł. To fajnie, bardzo fajnie. I guide się nam wprowadził, więc fajnie. I z Eye of Cthulhu będę walczyć, ale jak będę miał 6 lensów. Też oczywiście jakąś zbroję też muszę mieć, a zbroję będzie już ciężko, więc ogarnę trochę i będzie nie starczyło, więc domek się jeszcze powiększy i tyle. No więc się wykopię trochę i się tam zobaczy, co się jeszcze zrobi. No i to może troszeczkę zająć, a nawet i długo, więc a cięcia nie zrobię, bo nie chce mi się. Ale przeżyjecie chyba ja jakoś.
I pierwsza noc się zaczęła. No więc to ogarnę troszeczkę i postaram się o coś. To jest o Fallen Star nam spadł, więc fajnie. Z Fallen Star się robi manę, a mana nam pozwala na używanie magii i itemków magicznych. No, więc idę po tą gwiazdeczkę. Zombie! Are you fucking kidding me? O lol. I przyjdzie nam merchant, ale musimy mieć przynajmniej jednego gold coina, więc już po Eye of Cthulhu nam przyjdzie, więc będzie też ciężko, ale poradzimy sobie chyba. Chyba. Tak myślę. Kolejny zombie, ja pierniczę. No to tyle. No to sobie jeszcze zrobimy kopalnię i będzie starczyło już.
No to tyle ja jak na drugi part, więc nara.